Zdychaj, szmato. Jesteś nikim. Jesteś gównem. Mam nadzieję, że umrzesz na nowotwór. Mam nadzieję, że wpierdoli cię ten rak. Masz krzywy ryj. Wyglądasz jak szczur. Masz wielki nos. Jesteś żadna. Z takim ryjem nagrywasz? Ty jeszcze żyjesz? Zdychaj, szmato. Zdychaj, szmato. Jesteś popierdolona. Jesteś upośledzona umysłowo. Jesteś dnem intelektualnym. Ja bym cię nawet patykiem przez szmatę nie dotknął. Jesteś nikim. Idź się zabić. I tak dalej, słuchajcie, i tak dalej. Mogłabym Wam jeszcze i jeszcze i jeszcze więcej opowiadać. I powiem Wam, że jest to dla mnie ciężki temat. I tak w zasadzie to myślałam, że nigdy nie będę go podejmować, bo nie chciałam, żeby osoby bliskie, jak, nie wiem, moi rodzice czy mój brat oglądali to, słuchali. Natomiast po sytuacji, która miała miejsce w Gdańsku, po śmierci prezydenta Gdańska, stwierdziłam, że muszę po prostu zabrać głos, jeżeli chodzi o temat hejtu. I powiem Wam, że kiedy myślałam o tym, żeby założyć kanał i żeby pokazać Wam, jak wygląda leczenie, pokazać Wam, jak wygląda chemioterapia, to zastanawiałam się, czy spotka mnie hejt, a bardziej zastanawiałam się, czy ja sobie z tym hejtem poradzę. Natomiast stwierdziłam, że w zasadzie to no, hejt mnie nie dotyczy, bo w zasadzie dlaczego ktoś by miał mnie hejtować? W końcu kanał nie jest kontrowersyjny, bo pokazuje jakby tylko i wyłącznie leczenie, a z drugiej strony no, bardzo często hejt wynika też z zazdrości. Pomyślałam sobie, że w sumie nie mam niczego, co ludzie mogliby mnie zazdrościć, bo nie mam ani bogactwa, ani pieniędzy, ani sławy, ani wyglądu, ani drogich rzeczy. No w zasadzie <laughs> nie mam niczego, co mogłoby powodować u ludzi zazdrość, zawiść, więc raczej z hejtem się nie spotkam i nic bardziej mylnego, bo im więcej osób przybywało na kanał, tym pojawiał się większy hejt. I tak naprawdę hejt zaczął się już od samego początku, ponieważ pierwsze filmy, jakie nagrywałam, były to filmy z chemioterapii. I są to też filmy, które mają jakby największą oglądalność i oglądane są do tej pory, ze względu na to, że dużo osób szuka informacji o chemioterapii, o leczeniu i I tu pojawił się największy atak, przede wszystkim osób, które są wyznawcami pana Jerzego Zięby, które wierzą tylko i wyłącznie w medycynę niekonwencjonalną i które dam sobie uciąć głowę i rękę, że nigdy nie chorowały, bo takie osoby mają najwięcej do powiedzenia i był to, wiecie, taki hejt, bo ja potrafię odróżnić komentarz, potrafię odróżnić krytykę, ja krytykę przyjmuję i bardzo często no, uczę się po prostu od Was, zwracam uwagę na to, co Wam przeszkadza i szanuję Wasze zdanie jako widza, bo widz tu jest najważniejszy, odbiorca jest najważniejszy. Natomiast jeżeli ktoś wpisze, że mam wzdychać i że jestem szmatą i tak dalej, albo że mi życzy śmierci, no to wiecie, to jest hejt. I hejt pojawiał się bardzo często, jeżeli chodzi o chemioterapię. Nawet pamiętam, jak dostałam kiedyś komentarz, że fajnie jakbym umarła, bo moja śmierć uratowałaby kolejne istnienia. W sensie wiele osób dzięki temu, żebym umarła, może by się nie zdecydowało na chemioterapię i dzięki temu by przeżyło. Wiecie, kosztem mojej śmierci, taka moja misja życiowa. Także szkoda, albo znaczy nie szkoda, tylko dobrze, żebym umarła. Dostałam też wiadomości, że nawet nagrałam osobny film o tym, że szkoda właśnie, że już nie choruję i że już nie ma tych odcinków, tak jakby wiecie, to był jakiś serial reżyserowany, że szkoda, że już no, nie mam tej chemioterapii, bo byłoby ciekawiej. I wiecie, to było dla mnie bardzo smutne i bardzo ciężkie, no bardziej, że ja nie spodziewałam się, że komuś będzie przeszkadzać to, że ja opowiadam o chorobie, że powiem Wam nawet szczerze teraz, bo teraz no, mówię Wam, otwieram się przed Wami tutaj, jeżeli chodzi o te hejty całkowicie, nawet dostawałam, słuchajcie, maile prywatne od pacjentek, słuchajcie, od pacjentek, które dwa takie dostałam maile, że jak ja mogę tak powierzchownie podchodzić do choroby, że skupiać się na tym makijażu, zachęcać kobiety, żeby się na przykład w trakcie choroby malowały, czy ubierały, czy jak to jest takie powierzchowne, że ja w ogóle nie mam pojęcia, co to jest choroba, co to jest leczenie i tak dalej, i tak dalej. To tak tylko na marginesie Wam mówię, ale jakby ten hejt mnie po prostu przeraził i przeraziło mnie to, że ludzie życzą mi śmierci i to, że mi mówią, że umrę po tej chemioterapii i na początku reagowałam, pamiętam, że wchodziłam w ogóle w takie dyskusje, odpisywałam. Oczywiście te dyskusje do niczego nie prowadziły, Ale ja czułam taką powinność, nie wiem, wytłumaczenia niektórym osobom, zapytania się. Pamiętam, jak na początku w ogóle kanału pytałam się, dlaczego tak uważasz, dlaczego jesteś taki niedobry dla mnie, na przykład jak ktoś tam coś do mnie pisał, wiecie, takie śmieszne teraz jest to z perspektywy, jak sobie o tym myślę, ale tak myślałam, że ja tymi komentarzami może jakoś wpłynę na tego człowieka i być może wpłynęłam, tego nie wiem. Natomiast później dużo osób mi pisało, żebym nie reagowała, że to jest tylko taka pożywka dla hejtu, że to tylko napędza i powoduje, że ci hejterzy jeszcze więcej będą pisać, jeszcze bardziej będą mnie obrażać. No i był taki czas, że w ogóle zaprzestałam o tym mówić i tak dalej. Natomiast po sytuacji, która miała w Gdańsku, jestem przekonana, że to jest błąd, że o agresji musimy mówić i musimy na nią reagować, bo bierność, nie ma nic gorszego niż bierność, słuchajcie. I ten film to jest właśnie mój apel do Was. To nie jest apel, żebyście nie mieli w sobie agresji, żebyście, nie wiem, się kochali i tak dalej i żeby było cudownie i wspaniale, bo ja wiem, że tak nie będzie, ale żebyście reagowali, słuchajcie, żebyście reagowali, czy widzicie agresję w internecie, czy widzicie agresję w realu, w rzeczywistości, tak, dzieje się koło Was. Ja wiem, że to są czasami bardzo ciężkie sytuacje, że my jako ludzie mamy tendencję podążania ślepo za tłumem, bo tak jest łatwiej, bo wtedy czujemy się bardziej akceptowani, ale słuchajcie, naprawdę nie pozwólcie, żeby wokół, w waszym otoczeniu komukolwiek działa się krzywda, jeżeli ktokolwiek był dyskryminowany ze względu na pochodzenie, na kolor skóry, na orientację seksualną, na cokolwiek, na to, jak wygląda. Nie pozwólcie, zawsze reagujcie, słuchajcie, zawsze, bo jeżeli my będziemy reagować, to damy przykład kolejnym osobom, które też będą reagować w takiej sytuacji i po prostu będziemy niszczyć ten hejt i tą agresję, a to trzeba niszczyć, słuchajcie, w zalążku, bo nie wiadomo, czy morderca pana prezydenta z Gdańska może też zaczynał jako cichy hejter przed komputerem, może najpierw swoją agresję wylewał właśnie w komentarzach, później wśród bliskich, a później jeszcze mu to nie wystarczało i musiało iść to dalej. I powiem Wam, że jestem zasmucona tą całą sytuacją i tak sobie właśnie ostatnio myślałam, że z jednej strony tak sobie myślałam, że okej, że ja już przywykłam do tego hejtu, że on jest i tak dalej, ale z drugiej strony po tej sytuacji, co się działo, po prostu ja wiem, że po prostu trzeba z tym walczyć, trzeba reagować i bardzo się teraz cieszę, że można też wziąć konsekwencje z takiego właśnie pisania, że nikt w internecie nie jest, słuchajcie, anonimowy już i że życzenie komuś śmierci albo straszenie kogoś nie zostaje, słuchajcie, bez odezwu, że można zrobić z tym porządek. I to jest, i powiem Wam, że Że apel mam też do rodziców, że jakby po Waszej stronie jest bardzo dużo, jak wychowacie swoje dzieci, jak dacie im przykład. Jeżeli Wy będziecie tolerancyjni, to i Wasze dzieci będą tolerancyjne, a jeżeli zauważycie, że Wasze dziecko dyskryminuje na przykład inne dziecko, obraża i tak dalej, to po prostu zareagujcie. Ja Wam podam przykład mojej znajomej, po prostu, która zrobiła na mnie tak mega wrażenie, ponieważ powiedziała mi, że przez przypadek po prostu znalazła na komputerze od jej córki komentarze skierowane do jakiejś dziewczynki z klasy, komentarze, które były obraźliwe, które wyśmiewały tą dziewczynkę ze względu na wagę, ze względu na tuszę. I powiem Wam, co ona zrobiła, słuchajcie. Ona wzięła te komentarze, wydrukowała, zaniosła do pani wychowawczyni do szkoły, prosząc, żeby pani zrobiła z tym porządek. I co jeszcze zrobiła, słuchajcie, zwołała całą swoją rodzinę i przy tej rodzinie rozmawiała z tą córką i czytała te komentarze i tłumaczyła tej córce, jak źle postępuje. Ja powiem Wam, byłam pod wrażeniem, ponieważ często jest tak, że rodzice w takiej sytuacji czują, że to może jest jakaś porażka wychowawcza, że to jest może ich wina. Słuchajcie, niekoniecznie. Czasami dziecko jest w takim wieku, jest w takim towarzystwie, chce zaimponować i tak dalej, i tak dalej. Waszą kwestią jest, słuchajcie, zwracanie na to uwagi, rozmawianie, rozmawianie z dzieckiem cały czas i tłumaczenie, bo w tych młodych ludziach, słuchajcie, jest siła i wiara, że coś się w końcu zmieni. I tak mi teraz przyszło na myśl, ale już Wam kiedyś opowiadałam, <laughs> właśnie jak mój znajomy, tak to nazwijmy, powiedział, że on uwielbia ze swoimi dziećmi chodzić na mecze i wtedy, kiedy właśnie w tym meczu w jednej z drużyn jest jakiś czarnoskóry piłkarz, to po meczu on razem ze swoimi dziećmi rzuca w tego czarnoskórego piłkarza bananami i to jest w ogóle taka super zabawa i dzieciaki też mają taką super zabawę. Słuchajcie, jak ja to usłyszałam, to mi po prostu ręce cycki opadły do ziemi, bo powiedzcie mi, na kogo wyrosną te dzieci? Na kogo wyrosną te dzieci? One mają taki przykład, więc mówię, więc w nas, dorosłych, jest nadzieja, że wychowamy dzieci na społeczeństwo tolerancyjne, społeczeństwo, które naprawdę akceptuje inność i które potrafi reagować na agresję, na złość, na chamstwo, na szydzenie z drugiej osoby i tak dalej, i tak dalej. I tak samo w internecie, jeżeli widzicie przejawy właśnie takiej agresji, to słuchajcie, też reagujcie. A mówię to dlatego, że ja wtedy myślałam, odpisując, że to nic nie daje, ale może to daje. A wiecie, czemu sobie tak myślę, że to może coś daje, że taki hejter, który na przykład napisze pod jakimś tam filmem, że dana osoba ma zdychać, czy i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, jeżeli inne osoby zareagują, to może na tą osobę jakoś to wpłynie. Może się zawstydzi, może jej będzie głupio, bo tak sobie myślę, że czasami jest tak na przykład, że jakby pod moimi filmami na przykład ktoś pisze komentarz, że na przykład czeka go operacja albo czeka go chemioterapia i ja później widzę, że na przykład pod tym komentarzem jest 20, słuchajcie, innych komentarzy, gdzie obcy ludzie piszą, że słuchaj, dasz radę, że jesteśmy z tobą i tak dalej. To jest, wiecie, super i ja mam święte przekonanie, że ta osoba, która to napisała i czyta te komentarze, czuje, wiecie, jakąś siłę, czuje jakąś moc, ma tą energię, którą po prostu możemy przekazać, wiecie, nie fizycznie, możemy się nie znać, ale przekazujemy sobie właśnie przez ten monitor i poniekąd się znamy i poniekąd się przyjaźnimy, tak to nazwijmy, kolegujemy. I tak samo to działa w drugą stronę, że może taki hejter, kiedy przeczyta te komentarze, to się po prostu zastanowi, może mu będzie głupio, może mu będzie wstyd po prostu, że takie coś napisał. I ja Wam powiem, że naprawdę dostałam wiele takich smutnych wiadomości dotyczących i mojej kobiecości, dotyczących mojego leczenia, posiadania dzieci i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, pamiętam, jak na Instagramie miałam dwie takie osoby, które, słuchajcie, notorycznie pod każdym zdjęciem pisały mi, słuchajcie, takie smutne rzeczy, na przykład, że może nie będę nawet przytaczać, ale bardzo smutne, właśnie dotyczące choroby, jakby kobiecości i tego, co przeszłam i takie, wiecie, to już były takie uderzające we mnie i powiem Wam, że ja na przykład na te komentarze nie reagowałam, a może powinnam, może właśnie powinnam pisać i reagować, a nie udawać, że się nic nie dzieje, bo po co reagować? Przecież w końcu będę kusić takiego hejtera, żeby pisał dalej. Także tak, kochani, musiałam się do Was odezwać i musiałam z Wami na ten temat porozmawiać, bo wiem, że czasami możecie czytać komentarze i myśleć, gdzie te hejty. Ja te hejty, słuchajcie, kasuję. Kasuję po prostu, bo nie mają jakby większego sensu. Nie ma to sensu, żeby one pod tymi filmami były, a jeżeli będą, to trzeba na nie reagować i tak samo w otoczeniu, w realu, w życiu rzeczywistym, gdziekolwiek byśmy się nie znaleźli, zwracać uwagę i reagować na tą agresję, bo widzicie, do jakich nieszczęść później dochodzi. Także tak, kochani, przepraszam oczywiście za spontaniczność i chaos tej wypowiedzi i również na koniec tego filmu mam prośbę wielką, ja odezwę się też jeszcze prywatnie, ale mam prośbę do moich koleżanek YouTube'owych z podwórka, żeby też zabrały głos, bo wiem, że Was też dotyczy hejt, wiem, że dostajecie komentarze, które na przestrzeni ogólnie nagrywania dostaliście pewnie nieraz komentarz, który był dla Was ciężki i który spowodował który był po prostu hejtem. I proszę Was, żebyście też zabrały tutaj głos, bo to jest nasz czas i no YouTube jest poniekąd jakąś bronią, możliwością wygadania się, być może wpłynięcia na kogokolwiek, choćby na jedną osobę, która się zastanowi nad swoim zachowaniem, co jej daje taka agresja, co jej daje takie zachowanie, co jej daje obrażanie, co jej daje zazdrość, tak naprawdę nic, to wszystko wraca ze zdwojoną siłą i wiecie, po prostu złość rodzi złość i złość wyrasta na złym podłożu i użyźnia te złe podłoże, aż w końcu ta agresja i złość opanowuje całe nasze ciało, umysł i prowadzi właśnie do takich sytuacji jak w Gdańsku. Także moje YouTube'owe koleżanki, Karolina Myśliwiec, Natalka z kanału Siadam i Gadam, Ada Gada, Charlotte, teraz nie chcę, no to jestem, nie chciałabym nikogo pominąć, słuchajcie, i ktokolwiek mnie ogląda i ktokolwiek miałby ochotę jakby dołączyć się do tej akcji i też opowiedzieć o hejcie, o tym, co Was spotkało, to bardzo będzie mi miło, bo myślę, że razem możemy więcej i myślę, że trzeba o tym mówić, a nie zamiatać niektóre rzeczy pod dywan i udawać, że się nic nie dzieje. Także tyle, kochani. Wybaczcie za chaos, słuchajcie, ale to jest dla mnie takie emocjonalne, bo niektóre rzeczy, wiecie, człowiek tak trawi w sobie i nawet nie ma z kim za bardzo porozmawiać, no bo wiadomo, no, to są przykre rzeczy i też nam, no, wiadomo, że nie będę o tym rozmawiać z jakimiś bardzo bliskimi osobami, bo im też jest przykro, ale no, musiałam po prostu, musiałam i chciałam zabrać w tej sprawie głos i czekam na Wasze komentarze, oczywiście pod filmem i serdecznie Was pozdrawiam, całuję i dziękuję, że jesteście.